Panie komendancie, dowódca uroczystości, podkomisarz Lekicki, melduje gotowość do uroczystej zbiórki z okazji Święta Policji. Panie, panowie, oficerowie.
Panie pośle, panie starosto, panie prezydencie, czcigodny księże infułacie, szanowni państwo. W 2014 roku wspominamy wiele ważnych wydarzeń z historii, z najnowszej historii naszego kraju. Obchodziliśmy 25. rocznicę wyborów z 1989 roku, które dały początek pokojowym przemianom w naszym kraju. To 15 lat obecności naszego państwa w Pakcie Północnoatlantyckim. To wreszcie 10 lat, gdy nasz kraj należy do wspólnoty europejskiej. W tym roku również policja obchodzi swoją rocznicę 95-lecia powołania przez Sejm nowo odrodzonej II Rzeczpospolitej. Jest mi niezmiernie miło, że w tak ważnej dla nas policjantów, pracowników policji rocznicy podkreślili jej wagę swoją obecnością zaproszeni goście. Witam wszystkich Państwa bardzo serdecznie, a imienne słowa powitania kieruję do posła na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej, pana Roberta Kołakowskiego. Witam serdecznie starostę ciechanowskiego, pana Sławomira Morawskiego. Witam wicestarostę, pana Andrzeja Pawłowskiego. Witam przewodniczącego Rady Powiatu Ciechanowskiego, pana Zbigniewa Gutowskiego.
Witam prezydenta miasta Ciechanów, pana Waldemara Gwardzińskiego. Policji skłania do refleksji, czy i w jakim zakresie na przestrzeni tych dziesięcioleci policja budowała swoją pozycję w społeczeństwie, stojąc na straży porządku prawnego. Żeby odpowiedzieć na to pytanie, należałoby odnieść się do tego, jakby zagrożenie przestępczością występowało 25, 15 czy też 10 lat temu, ale również w jaki sposób ewaluowało poczucie bezpieczeństwa wśród mieszkańców naszego kraju i zaufanie do działań policji. Podstawowym celem strategicznym działania policji jest ograniczenie przestępczości i skuteczność w wykrywaniu sprawców przestępstw i wykroczeń. Podejmujemy działania, by poziom bezpieczeństwa w ruchu drogowym utrzymywał pozytywną tendencję związaną z ograniczeniem liczby wypadków i ich ofiar, w tym szczególnie wypadków ze skutkiem śmiertelnym. Chcemy być jak najszybciej w miejscu i czasie, tam gdzie jesteśmy potrzebni, tam gdzie ktoś potrzebuje naszej pomocy. Staramy się również zapobiegać naruszeniom prawa. W tym celu realizujemy wiele programów prewencyjnych i rozmawiamy o profilaktyce w kontekście kreowania pozytywnych zachowań na wielu płaszczyznach życia społecznego. Rezultatem tych działań, jak również dzięki współpracy z samorządem, wymiarem sprawiedliwości, służbami, inspekcjami, mediami, instytucjami, które w istocie swojego funkcjonowania mają na uwadze bezpieczeństwo publiczne, dziś skala przestępczości, jak również jej charakter, jest zdecydowanie mniejszy. Tylko w pierwszej połowie tego roku odnotowaliśmy ograniczenie przestępczości ogólnej, kryminalnej o ponad 15%, a tej szczególnie uciążliwej społecznie, mającej charakter napadów, rozboi, kradzieży, włamań, bójek, pobić o ponad 25%. Na uwagę zasługuje istotny spadek liczby wypadków drogowych, a szczególnie tych ze skutkiem śmiertelnym. Pierwsze półrocze 2013 roku to 38 wypadków, 7 ze skutkiem śmiertelnym i 12 ofiar. Rok bieżący to 13 wypadków, 1 ze skutkiem śmiertelnym i 1 ofiara. Zapewne m.in. dzięki konsekwencji w działaniu i współdziałaniu dziś odnotowujemy najlepszy od 1989 roku, bo wynoszący 71% wskaźnik zaufania społecznego do policji.